Tylko ty piszesz z kobietą, czy może pomaga jej sztuczna inteligencja? Trafiłem na bardzo <laughs> ciekawą wiadomość z jakiegoś forum, gdzie chyba może to jest Reddit, gdzie chłopak się żalił odnośnie tego, co jego dziewczyna robi. I <laughs> taki znak naszych czasów, ale mam informację od moich klientów, że to się dzieje bardzo często, bo widzisz, zauważyłem, że takie pokolenia pogimnazjalne, nie wiem, czy to jest prawda, mają taki dziwny nawyk. O, to jest ta strona, mam z drugiego telefonu. Oni by wszystko pisali, wszystko by pisali. A kiedy ty piszesz, a wiesz, nie można przez... Nie, wiesz, zależy od stopnia zażyłości, ale jak zamierzasz napisać coś naprawdę mocnego, albo zamierzasz zorganizować trójkąt z koleżanką, to takich rzeczy się nie pisze na czacie, jeżeli ty już wcześniej nie było takich sytuacji. Są tematy, które należy załatwiać tylko i wyłącznie osobiście. No bo inaczej to jest po prostu takie, no, bez sensu. Bez sensu. Dobra, czytam ci. No bo dlaczego to jest bez sensu? O, żebyś się zastanawiał. Bo jeżeli ty tylko piszesz, to ty nie masz gwarancji, że ona pisze, że tylko piszesz z nią. Kobiety sobie robią screenshoty, przesyłają sobie wiadomości i później ty tak naprawdę piszesz z całym zarządem jej koleżanek, ale też do pomocy przyszedł Chat GPT. I jest <laughs> z forum jakiegoś amerykańskiego, ja to od razu przetłumaczę. Moja dziewczyna używa czata GPT w kłótniach ze mną. Mam 25 lat, a moja dziewczyna 28, no już o czym świadczy. Randkujemy od 8 miesięcy. Mieliśmy kilka wielkich kłótni i parę mniejszych nieporozumień. Za każdym razem, kiedy moja dziewczyna się ze mną kłóci, to oddala się, żeby pisać z czatem GPT odnośnie naszej kłótni. Czasami robi to w tym samym pokoju. Kiedykolwiek to robi, to po prostu wraca i ma dobrze skonstruowany argument rozwalający wszystko to, co jej powiedziałem, ale potrafi robić to w trakcie kłótni. Wytłumaczyłem jej, że nie lubię, kiedy to robi i że czuję się, kiedy czuję się wręcz osaczony opiniami i myślami <laughs> robota, ponieważ dla człowieka jest prawie niemożliwe zapamiętanie wszystkich małych detali i i rozłożenie ich na czynniki pierwsze, ale sztuczna inteligencja nie ma z tym problemu. I za każdym razem, kiedy podaję swoje wątpliwości, to ona mi mówi, że chat GPT, chat GPT, <laughs> zależy kto słucha, jak komu wygodniej, <laughs> to już mój komentarz, mówi, że jestem niepewny siebie i że nie mam emocjonalnej więzi z nią, by zrozumieć to, co jej mówię. Mój największy problem jest z tym, że ona formułuje te prompty, czyli zapytania do czata GPT w taki sposób, <laughs> żeby wyszło na jej. I bez jakiejkolwiek szansy z mojej strony na wyjaśnienie sytuacji. Czy jestem dupkiem, że proszę ją, aby przestała używać czata GPT? Dobra. Dla tych, którzy nie wiedzą, ostatnimi czasy trochę bardziej interesuję się tematem sztucznej inteligencji i trochę się dokształciłem w tym temacie, ale tą wiedzę muszę teraz dosyć szybko jeszcze bardziej pogłębić. Czy nie muszę, chcę. Chcę jeszcze bardziej pogłębić. I pierwsza rzecz, dlaczego ci o tym mówię? Bo przestań pisać. Jak masz jakieś ważne tematy, musisz zadzwonić. W ogóle jakby to, że ona jest na tyle bezczelna, ta kobieta, że przy nim to robi i on tam dalej siedzi, no to już jego sprawa. Ale widocznie to znak naszych czasów. Zobacz, jak jej zależy, że używa sztucznej inteligencji, aby wygrać kłótnię. Tak jej bardzo zależy na tym, żeby przejąć kontrolę i władzę nad tym związkiem. Ale tak, też słyszałem właśnie od jednego z moich klientów, że jakieś koleżanki mówiły, że one używają czata GPT, żeby odpisywać facetom. Szok, szok, szok. Dlatego najlepsze, co możesz zrobić, to łap za telefon i dzwoń. Bo to ci daje dodatkowe narzędzie. Łap za telefon i dzwoń, albo na kamerkę. Używaj swojego głosu. Używaj większej ilości bodźców. Rób wszystko, żeby ona nie mogła w trudnej sytuacji używać zarządu swoich koleżanek, bo ty sobie nie myśl, że jak ty piszesz z nowo poznaną dziewczyną, to tylko ona to czyta. Bardzo często tam screenshoty latają. Kobiety też potrafią oddawać telefon swoim koleżankom na zasadzie takiej: ja jestem zbyt wzburzona emocjonalnie, to ty mu napisz tak, żebym ja nie pękła. No i sobie piszesz. I piszesz, wiesz, rozgrywasz partię szachów z kilkoma kobietami naraz. Oczywiście w relacjach dojrzałych emocjonalnie ludzi, niezależnych emocjonalnie, to nie ma takiego miejsca. Ale ludzie są różni i jeżeli na przykład ktoś jest niepewny siebie, no to niestety no Będzie do najprostszych spraw zbierał zebranie zarządu swoich psiapsi. Ale cóż, są też faceci, którzy też tak robią. Jest taka rada dla pań, więc jak masz jakiś ważny temat, to lepiej z twarzą w twarz albo chociaż na kamerkę, żeby ten skubaniec nie miał czasu korzystać z czata GPT czy z jakiegoś zarządu. Ale to też działa w drugą stronę. Więc tak. Tak, poza tym jeszcze jest jedna kwestia. Jeżeli prześledzisz trochę różnych ludzi pracujących nad sztuczną inteligencją, to pojawiają się tam ludzie o bardzo lewicowych poglądach często, bardzo pchających jedną narrację, a jak wiemy, no lewica nie jest za bardzo pro tradycyjnej męskości i często był problem właśnie z różnymi modelami GPT, tych czatów, bo to nie jest tylko chat GPT, to nie jest tylko jedno rozwiązanie dostępne, że one wypluwały z siebie informacje skażone lewicową propagandą. I później były takie, później wychodzą takie smaczki, jak na przykład czarnoskórzy rycerze, jak jeżeli pytasz czata GPT o reprezentację graficzną, albo czarnoskóry król Anglii, więc trzeba na takie rzeczy uważać. Poza tym, jeżeli chodzi o kwestię relacji damsko-męskich i podrywu, to chat GPT i te inne mają blokadę w tym temacie. Dlatego też uważam, że na przykład w ogóle głupotą jest pisanie opisów na podstawie z czata GPT, żeby chat GPT, który jest poprawny politycznie, stworzył, czy inne modele językowe, stworzył ci opis, który no niestety, no z racji ustawień platformy on zawsze będzie taki gładki. Zawsze będzie taki gładki. Dlatego pamiętaj, pisz raczej nieznaczące rzeczy. Chyba że masz już wypracowaną relację. A jeżeli to jest początek relacji i chcesz szybciej zrealizować, powiedzmy, pokazać swoją atrakcyjność, to chociaż dzwoń. Chociaż dzwoń. Będzie ci dużo łatwiej. A jeżeli nie wiesz, w jaki sposób, widzisz, bo cała sztuczka z dzwonieniem przez telefon polega na tym, a to napomnę, Tylko że to jest kwestia tego, kim jesteś i wtedy będziesz wiedział, co dokładnie powiedzieć i w jaki sposób swój głos ułożyć. Nawet nie będziesz musiał o tym myśleć, bo ten głos się sam ułoży w zależności od tego, w co będziesz wierzył. Ale jak popracować nad tym, w co wierzysz, jak popracować nad swoją męskością, jak popracować nad tym, co czujesz, to wszystko jest do ogarnięcia przez to, co jest w opisie filmu, czyli linki do moich kursów, do opcji współpracy ze mną. Klikasz pod tytułem tego filmu więcej i tam wszystko Ci wyświetla. No, teraz też buduję Instagrama, więc jak masz ochotę na bardziej prywatne treści na bieżąco, to zapraszam, on jest tutaj obok w informacji graficznej. Jest opisany. Linka do niego nie dałem w opisie, bo w linku masz takie naprawdę ważne rzeczy. Pozdrawiam, cześć.